Daltonowie. Ja w banku mieszkać chcę, na szmalu spanie mieć. Niestety w ciupie tkwię, o wolności wciąż śnię. Daltonowie braćmi są, o wolności wciąż śnią. Pora spać.
Jaki dziś temat?
Ziołolecznictwo a dożywocie.
Fajnie!
Skorzystam z okazji i utnę sobie drzemkę.
Panie Bystry, ma pan tutaj bardzo ciekawe rzeczy do pokazania.
No tak, panno Betty. Oto ziele na trawienie, ziele śmiechu, ziele pachnące, ziele nasenne i na koniec ziele...
O, chwileczkę, chwileczkę. Ziele o działaniu narkoleptycznym. Jakie to czarujące!
Ziele nasenne? O, to mnie obudziło.
To mi przypomina bajkę o śpiącej królewnie, która spała.
Mam plan!
Ojej, pasuje.
Ha, ha! Użyję ziela o własnościach narkoleptycznych i znarkoleptuję całe więzienie, a wtedy będziemy mogli uciec podczas narkolepsji strażników.
Nie kumam.
Ja też nie.
Mm. Usypiamy wszystkich i spadamy. Teraz kumacie? Haha! Musimy sobie zrobić maski gazowe. Genialne, co?
Jeszcze nie wiem.
Zobaczymy.
O tak, genialne, ale nie wiem, do czego to służy.
Do biegu gotowi?
Nie wiem, co mi się stało, ale tryskam energią. Chodź, przyjacielu, pobawimy się! Uha, zaliczyłem punkt!
Ha! Nareszcie, kumple! Chłopaki, jak leci! Hej! Hu, hu, hu! Koledzy, popatrzcie! Ja! Nieźle, co? Czekajcie, będzie lepiej!
Klucz! Kto ma klucz?
Nie, nie.
Ja też nie.
Ja też nie. O!
Hej, patrzcie, koledzy! <laughs> Śmieszne, nie?
Patrzcie na Rintinkana! Jestem pewien, że chce nam coś powiedzieć.
Wiesz, gdzie jest klucz? Klucz! Klucz! No, nie wygłupiaj się! A, a, a.
Kumpel!
Avrilu, na przyszłość lepiej już nic nie mów. Poszukajmy klucza. Nie ma go tu. Ani tu. Gdzie go schowała? A. A. A.
Znalazłeś Joe?
Nie.
He, he, wygląda smacznie!
Avril, nie! Co za kula u nogi! Trzeba ich e, przeszukać. Kto chętny?
E, może lepiej poszukajmy u dyrektora.
E? Klucz! Gdzie jest klucz?
Nie mówić, że klucz jest w kuferku w akwarium. Tylko tego nie mówić.
E, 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 e.
Hej, chłopacy, bawimy się!
Niech się wreszcie odczepi! A! Powietrze pachnie tu wolnością. A! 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 Aha.
Rzuć piłeczkę! Podać łapę? Podać łapę? Podać!
O?
Masz wyniki meczów?
Kojoty z Bostonu pokonali szakali z Minnesoty, wiesz?
Hmm? Nie wyglądacie najlepiej.
Nie wiem, czy Bystry Osioł powinien prowadzić seminaria u bladych twarzy w strojach w paski.
Odwieziemy ich?
Chłopaki, koledzy drodzy, wracajcie! Ojej, ale jestem w formie!
Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Udział wzięli Grzegorz Falkowski, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Modest Ruciński, Hanna Kinder-Kiss, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński i inni.